Cześć, jestem wojownicyM. Robimy nową serię z FIFA, z dodatku UEFA Euro dwa tysiące dwanaście. Niestety wszystkie serie wcześniejsze będą odwołane. Ale nie bójcie się, zrobimy jakieś nowe. No to włączamy. No, bracie, pierwszy. Dobra, kim będziemy grać? Jesteśmy Polakami, to Polakami, nie? No to gadaj. No, no to Polska. No dalej. Hiszpania gola, Polska gola. Polskie orzełki. Orzelki. Dobra. Następny mecz. Polska. Walczymy z Grecją. Jak graliśmy naprawdę, to przegrali. Nie, remisowaliśmy, nie? Był remis. Strzelił Lewandowski główką i ktoś tam jeszcze. Dobra, zostawiam. Ale mi Kasper różnica. Tak. Dobra, gramy. No, jestem bramkarzem. Nie lubię bramkarza. O, wywaliłem się. Ups. O, już wiem jak bronić. Mhm.
Na dzisiejszy mecz w finałach Mistrzostw Europy zapraszają Państwa Dariusz Szpakowski.
Dobra, no i zaczynamy. Yy, coś dziwnego jest.
I Włodzimierz Szaranowicz. To będzie piękny mecz, przynajmniej taką mamy nadzieję i tak się pewnie stanie.
Wig! Wig.
Dudka.
Jest tak jak w normalnej telewizji.
No, dzisiaj to jest prawdziwa piłkarska uczta.
Ludzie, jak dawno nie gramy.
Tak, dostaliśmy właściwie, wiesz, w prezencie szampana.
Polański. Wasilewski.
Samaras.
Ojojoj.
Czy to wykorzysta? Co wymyśli, żeby nie stracić piłki?
Lewandowski. Ach, jak zwykle stracił.
Maniatis. Ważne, że nie jest osamotniony.
Ojojoj, niebezpiecznie się robi pod bramką.
O, udało mu się ładnie podać.
Niebezpiecznie, niebezpiecznie.
Kar- A, jak niewiele zabrakło, słupek!
Ach, słupek nas uratował. Ach, Grecy atakują.
Zdążył w ostatniej chwili. Szkoda, że nie opanował tej piłki.
Lewandowski.
To musi być gol!
Czy się uda? Strzelaj.
No, będzie gol! Broni i grają dalej.
Ach. Poradził sobie z tym grecki bramkarz.
Czy to wykorzysta?
Jeszcze raz.
Dobrze, ładnie odebrał piłkę przeciwnikowi przy bocznej linii.
Ach, skok. Tak daleko od bramki.
Gadaj coś, panie Kasprze. Tak.
Gekas.
Dobra.
W ostatniej chwili przejęli.
Murawski. No. Lewandowski.
Czy to wykorzysta?
Lewandowski! A!
Niesamowite!
Niesamowite!
Blisko było.
Spudłował!
Dziwne, jak do tej pory mu się to wszystko udawało.
Gdzie musi z nim wygrać?
Gekas. Pięknie dograł.
Ojoj, będzie chyba bramka. Ach, piękna interwencja, niestety z faulem i zresztą chyba kartka.
Decyzja arbitra, będzie rzut wolny, choć atak zapowiadał się znakomicie. Spóźnił się z tą interwencją, będzie rzut wolny.
Czerwona kartka, Kacper, ty nie umiesz grać!
Fatalna sytuacja. Przyznasz, Darek, czerwona kartka, a za chwilę jeszcze możliwość straty bramki po rzucie wolnym.
Tak. Nie, naprawdę, naprawdę nie uderzyłeś w niego, co umiesz. Nie mamy obrońcy.
Ach, zmarnował taką sytuację, jest podłamany.
Do tego widzisz piszczek.
Od własnej bramki reprezentacja Polski.
Dobra, zobaczymy, jak nasz tytoń z Polski sobie poradzi.
Pamiętasz, Włodek, jest takie zdjęcie z tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego szóstego roku, na którym reprezentanci Czechosłowacji unoszą w górę Puchar Mistrzowski.
Bez jednego z najlepszych obrońców. Najlepszego obrońcy polskiej kadry. Już widać osłabienie w obronie.
Ale konia z rzędem, kto rozpozna na tych zdjęciach piłkarzy naszych południowych sąsiadów.
Tak, wszyscy widoczni na zdjęciu po meczu zamienili się koszulkami z przegranymi w finale Niemcami. Czy to wykorzysta?
Dawaj!
Ależ mieli teraz szpę, ależ pięknie.
Gol! Don Shin! To nie jest obrońca. To jest pomocnik. To co? Ta, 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 zawsze. To jest, to jest pomocnik.
Samaras.
Bon Shin to pomocnik.
Zespół traci piłkę. Błaszczykowski. Dobra piłka teraz do kolegi.
Dawaj, dawaj, kto pierwszy?
Ach.
A, jednak obrońca grecki był lepszy. Dobra, wznowimy grę od rzutu z autu.
Out. Piłka dla Polaków. Szansa! Obronił, ale jest szansa na dobitkę.
A, słabe uderzenie. No gdyby ktoś tam był na dobitce. Oj, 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 oj.
Szaleńczo atakuje obrońca.
Źle, źle, źle się dzieje. A, udało się.
Powstrzymał atak rywala na własnej połowie.
O nie, jednak nie.
Świetna współpraca.
Słuchajcie. I czy będzie wyrównanie?
Czy to wykorzysta? Broni, ale piłka w grze.
Co to było?
Tym golem zaskoczył i własnego bramkarza, i kolegów.
Jaki to był samobój?
Mamy powtórkę, nie ma wątpliwości, to będzie zapisane jako gol samobójczy.
Nie, no dobra, to takie rzeczy tylko w polskiej kadrze się dzieją.
Niestety będzie tym faktem podłamany.
Zawsze jest frustracja w drużynie, kiedy tracą bramkę, a ależ wspaniała bramka.
Dawaj, leci sam na sam. Gol! Lewandowski! Trzeba zmienić dudkę. Ale co to w ogóle było, nie wiem. Wziął, bo podciął się od bramkarza i wpadł do bramki. Ciszej.
Samaras.
Dobra. Musimy się, zrehabilitowaliśmy się.
Katsuranis. Maniatis.
Ach, straci chyba. Straci? Nie?
Szansa na gola! Strzela! Wszyscy już widzieliśmy piłkę w siatce.
Ach, przesadził z siłą.
Szczególnie, że dziś popisał się przecież tak pięknym uderzeniem.
Co na przykład drzwi? Bo tak gadam, że to słychać wszystko. Dzięki.
Gekas. Tzavelas.
O ludzie, o ludzie. Ta wywalczyłeś. Przypadkowo kopnąłeś.
Piłka wyszła na aut. Rozpoczną Polacy. Błaszczykowski.
Oj, straciłeś.
Ryzykownie, ale udanie. Wygrane starcie na skrzydle. Znowu są przy piłce.
Trzeba było wycofać, nie pchać się do przodu.
Karagounis.
A, nie dosięgnął. Niebezpiecznie. No i znowu ten Dudka. Mówię, co cały czas się rzuca tak na tą piłkę?
Skutecznie dograł do kolegi. Czy to wykorzysta? Brawurowe wejście, no i o mało co, a byłby rzut karny.
Kto to był? Wiem, że to ja z tym sterowałem, ale kto to był?
Ryzykowna, ale udana interwencja.
To chyba Perkis. A Dudka, Dudka to przed chwilą był, znowu chciał wrzucić piłkę.
Och, ładnie to zrobił. Za szybko stracili. Robert Lewandowski. Sędzia pokazuje kontynuację gry.
Udało się wyjść. Czy się uda?
No, zastanawia się, czy nie strzelać.
Czy będzie bramka?
Czy to wykorzysta?
A, jak zwykle Lewandowski musiał się chamić.
Świetna obrona. Wynik dwa do jednego po pierwszej właśnie zakończonej połowie daje nadzieję na ciekawe drugie czterdzieści pięć minut.
Co to? A, przerwa.
Wspaniale się spisali mimo bramki samobójczej.
Dobra. No, chciałem proszę poczytać statystyki, lecz się nie dowiedziemy, nie dowiemy się, jakich statystyki były.
Taki cios mógłby właściwie przygasić każdego, ale nie ich, jak widać.
Tak, dowiemy się w następnym odcinku, to na pewno. Oja! Oja!
Biało-czerwoni rozpoczynają od rzutu wolnego.
Ja! O nie, ty umiesz wykonywać. No mi się.
Wznowili z rzutu wolnego. No naprawdę mało brakowało.
Nie wiem. Kacper. Nie interesuj się. Co to jest? Kacper, cicho! Cicho, bo skończymy grę.
Dudka.
Kacper!
Polański.
Sorry, ten jak zwykle ten drugi gracz jak zwykle coś się pochrzaniło we łbie.
No, udało się przejąć.
Kacper! To nie rozmawiaj, nagrywamy. No, widzę, że nie.
No, dobra okazja będzie. Zaczekał z decyzją arbiter, ale odgwizdał jednak przewinienie.
Dobra, sorry, ale to niestety.
Popatrzmy, sędzia sięga po żółtą kartkę.
Kacper zwykle jest jakiś.
I niestety jest kara dla Polaka.
No i znowu ty nim byłeś!
Musi teraz uważać, jeżeli chce skończyć ten mecz.
Jak zwykle musi Kacper wszystko. No biegnij te dudko jedna, który samobuja szyła. No dawaj, dawaj, ciągnij malina!
Czy to wykorzysta?
Nie będzie, to było wiadomo jak zwykle.
Piłka opuszcza boisko i za moment grę wznowi bramkarz.
I znowu sterowanie Kacpra. Znowu sterowanie Kacpra jak zwykle. No, chcę kolejnego obrońcę wykluczyć.
No, musi być bramka! No, takie niewykorzystane okazje mogą się mścić.
Będzie gol. No tak nie. Pomyliłem się.
Ale bramkarz zachował się fantastycznie.
Dobra. Kacper, jeżeli mi kolejnego obrońcę znokautujesz, to będzie to klęska jakaś. To nic. Dobra, Obraniak, Ludowicz. A, Ludowicz jak zwykle strzela. Ho, ho. Dobra, mamy out.
I za chwilę wznowią rzutem z autu, nie rzutem rożnym. Druga połowa, coraz mniej czasu do końca, zespół przegrywa.
Dobra.
Trener dokonuje słusznej zmiany, wprowadzając nowego gracza, który może ożywi grę.
Obraniak.
Gekas.
Perkis. Dariusz Dudka.
Samaras. Dobrze próbował, ale stracił. Jest reakcja sędziego i popatrzmy.
Brawo!
Aj, będzie musiał uważać.
Jak zwykle kto sterował?
Niestety żółta kartka dla naszego reprezentanta.
Ludzie. Kacper!
I trzeba dodać, że sędzia postąpił słusznie.
Tak, Kacper, nie twoja wina.
Dobrze prowadzi to spotkanie.
No, wyraźnie na czas teraz do bramkarza, to się nie podoba.
W całości, Kacper, nie twoja wina. No, zaraz wszystkich zawodników mi wykluczy. Tam wszyscy będą mieli dożywotni.
Chyba będzie gol! Trzeba przyznać, że sprytnie się uwolnił. Samaras! Nieudany strzał za bardzo w bok.
Zabrałem swojego zawodnika! Sfaulowałeś cztery razy.
Nieczysto uderzył.
Polacy wznowią od własnej bramki.
I się cicho.
Maniakis.
Bo się wkurzę. Dobra, Polska, Grecja. Na razie wygrywamy.
Salpingidis. I mamy rzut wolny dla Grecji.
No co ty robisz?
Słusznie, zamiast sięgać po kartkę, tylko upomnienie.
Nie.
Następnym razem chyba na tym się nie skończy.
Tak, znowu ja. No ja widzę, że to ty.
No, trzeba pochwalić go za to podanie. Makos.
Nie wciśnij mi tego kitu.
Dobra interwencja obrony.
Nie, bo ty! Zablokował się od tego ruskiego.
Ach, szkoda, strata.
Nie, bo ruski.
No, wygląda na to, że rzucają teraz wszystkie siły do ataku.
I się cicho i nie udawaj, że masz inny głos.
To wszystko, co mogą teraz zrobić.
No, gdzie znowu ten piekielny gierek?
Szansa!
Strzelaj.
Jest okazja! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Mamy centrę. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna.
Coś czuję, że będzie gol. Jest dwóch na trzech.
To zwycięży. Już niewiele czasu do końca, a wciąż remisowo.
No, wracają Polacy. No idą do środku i idą, idą. No. Wiem.
Mają teraz okazję. Stracili, ale odzyskali piłkę.
Robert Lewandowski.
Lewandowski na ostatkach sił. Czy strzeli?
Okazja! Chciał znowu wpisać się na listę strzelców, ale mógł się bardziej postarać.
Nie! Nie, nie strzeli.
Ta sytuacja była trudniejsza niż przy pierwszej strzelonej bramce.
Dostałem minuta spotkania i doliczony czas gry.
Spudłował o włos. Zabrakło trochę szczęścia w tak ważnym momencie.
Tak, bo nie podałeś.
Można powiedzieć, że nieważne na której stronie boiska, ważne, że znowu są przy piłce.
Chamiłeś się. Nie, wcale.
Czy to wykorzysta? Broni! Piłka wychodzi w pole.
Nie będę nic wybijał. Co, biegnie w sam środek tych obrońców, a ma po lewej stronie niekrytego.
Naprawdę imponują te jego wślizgi. I tym razem.
No nie wiem, jak zwykle, tylko takie rzeczy u Kacpra.
Faul, gwizdek sędziego. Czy będzie tylko rzut wolny, czy będzie na przykład kartka?
Chamienie się jak zwykle, tylko u jednej osoby.
Sędzia przywołał gracza do siebie.
Yy, a wcześniej kto mógł podać? Tylko się pcha na sam środek tych obrońców się pchał, tych greckich, tym Lewandowskim się pchał i pchał.
Arbiter spojrzał na zegarek i zagwizdał po raz ostatni w tym meczu. Na taki właśnie start liczyli.
No i Dudka sam.
Wygrana w pierwszym meczu daje im spory zastrzyk pewności siebie.
Trzeba go wywalam go później.
Oby tylko ich to nie zwiodło i nie obniżyli lotu w następnych meczach.
No, kto miał złotą piłkę, znowu naciskasz i nic nie widać. Tak mi się zdaje, że tutaj.
Pora się żegnać. A żegnają Państwa Włodzimierz Szaranowicz i Dariusz Szpakowski.
Wróć! <laughs> Dalej. Stój! jedenaście strzałów z naszej strony. pięć celnych. Grecy pięć strzałów i trzy celne. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt posiadanie piłki, faule cztery na dwa. Dobra. I to będzie... Którzy jesteśmy dawali pierwsi! Czemu oni ją zero zero zero?
No bo oni muszą mecz rozegrać.
Wygrać. Rosja z Czechami do dwa do dwóch. Holandia, Dania trzy do jednego. Niemcy, Portugalia dwa do jednego. Hiszpania trzy jeden z Włochami. Irlandia jeden do jednego. Francja jeden do zera z Anglią. I się nie dowiedziałem. Dobra. I to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, do następnego odcinka. Cześć.